33. przedostatnią w tym sezonie kolejkę PKO Bank Polskiej Ekstraklasy rozpoczyna mecz Stali Mielec z Pogonią Szczecin. Portowcy cały czas z szansami i nadziejami na podium oraz europejskie puchary, ale w Mielcu to gospodarze prezentują się lepiej. W 20 minucie dośrodkowanie Krystiana Gettingera i interwencja Valentina Cojocaru na ten strzał z dystansu Macieja Domańskiego mocno niecelny. To już Igor Strzałek poradził sobie z Kacprem Smolińskim. Strzałek pędzi na bramkę, jest sam na sam, ale Smoliński wraca i naprawia swój błąd. Do przerwy 0-0 i bez celnego strzału. I to zarówno Stal, jak i Pogoń. Po przerwie wreszcie jakaś akcja przyjezdnych, ale wciąż celnego strzału na bramkę kibice się nie doczekali. Wahlqvist nad poprzeczką. Lonczar przepuścił piłkę Koulouris, jest Przyborek, ależ broni! I jeszcze raz Mateusz Kochalski. Najpierw strzał Przyborka, później strzał Wahlqvista i nic z tej akcji nie wynika. Popatrzmy raz jeszcze. Miał doskonałą okazję Adrian Przyborek, a później dobijał Linus Wahlqvist, ale Mateusz Kochalski nie przez przypadek znalazł się w piątce najlepszych bramkarzy tego sezonu w Ekstraklasie. Jeszcze jedna udana interwencja Kochalskiego, dobre wyjście z bramki golkipera Stali Mielec i tym razem Kamil Grosicki zatrzymany. Jeszcze raz Grosik włącza swoje turbo, jest bardzo szybki, ale też wyrzucił się na prawą stronę. Kamil Grosicki w polu karnym, nikt nie zamknął tej akcji i nic z tego dla Pogoni nie wynika. Koulouris nie zdążył do tego podania Grosickiego. Iliasz Kurin i Valentin Cojocaru. Cojocaru także wśród nominowanych, zresztą tutaj w tym meczu oprócz bramkarzy, którzy są nominowani do tytułu najlepszego golkipera sezonu w Ekstraklasie, także przecież Grosicki, Szkurin, Koulouris, no i trener Kiereś, a więc aż sześciu wśród nominowanych. Ależ fantastyczna interwencja Mateusza Kochalskiego po strzale Benedikta Cecha. No to jest coś niesamowitego, jak to obronił bramkarz Stali Mielec. Wspaniała parada Kochalskiego, wrzucał piłkę Koulouris, strzelał Cecha, Kochalski znów jest na posterunku, znów w niesamowitych okolicznościach ratuje swoją drużynę. I jeszcze Koulouris tym razem jednak efektownie, ale obok słupka i obyło się bez parady Kochalskiego. A więc do ostatniego gwizdka nie doczekaliśmy się gola. Kończy się remisem 0-0. Szymon Marciniak zagwizdał po raz ostatni. Ten wynik oznacza, że Pogoń jest na czwartym miejscu w tabeli, natomiast Stal Mielec na dziewiątej pozycji. Stal Mielec, Pogoń Szczecin 0-0. Subskrybuj, bądź na bieżąco i nie przegap najważniejszych momentów sezonu.